Nazywam się Natalia Podolska. Urodziłam się w Erywaniu, w którym dorastałam w latach 80. Z zawodu jestem teoretykiem, muzykologiem. Pan zapytał o naszych korzeniach polskich. Tak. Mój ojciec też się urodził w Armenii i później, kiedy już w takim gdzieś tam kończąc konserwatorium, bo ukończyłam konserwatorium jeszcze w Erywaniu, zostałyśmy zaproszone z moją mamą, to znaczy przez mamę nawet poznałam organizację polską, która nazywała się Polonie. Zaczęłyśmy szukać swoich korzeni i się okazało, że prawdopodobnie nasz dziadek jeszcze został zesłany na Kaukaz i to wszystko było w jakiś tam sposób niedomówione ciągle, ponieważ dziadek zmarł dosyć młodo i jedyne co pamiętam, że ojciec, mój ojciec też niestety zmarł bardzo młodo, ja miałam wtedy około 13 lat, więc to właśnie był ten burzliwy, wojenny czas wojny karabachskiej, pierwszej wojny karabachskiej. Pamiętam, kiedy w dzieciństwie coś opowiadał, mówił, że jeszcze w dokumencie jego urodzin było zapisano Polak, więc prawdopodobnie w dokumentach kiedyś były jakieś ślady, że pochodzimy z rodziny polskiej, ale wiadomo, że Związek Radziecki, wszystko było rusyfikowane, więc w naszych dokumentach już było zapisane Rosjanie albo, nie wiem, obywatele Związku Radzieckiego wówczas. Co jeszcze mogę powiedzieć na swój temat? <laughs> Wiem, że mamy korzenie polskie również ze strony mojej mamy. Mama opowiadała, że jej pradziadek również pochodził z Krakowa, więc Kraków dla mnie był takim miejscem, takim nie wiem, z marzeń może, ponieważ gdzieś tam polifonicznie, tam oczywiście bardzo cicho, ale polskość też zawsze była. Pamiętam babcię ze strony mojej mamy zawsze miała na biurku swoim czasopismo Polsza, wtedy tak się to nazywało, więc coś o Polsce pamiętam, w domu też były słowniki różne, język polski. Nie wiem czemu, ale to kojarzę. Świadomie oczywiście do tego już człowiek zaczyna podchodzić później. Natomiast polskość była, no ale taka świadoma polskość może została już przeze mnie, przez moją mamę też już taka ponownie, nie wiem, kultywowana, narodzona, może tak bym tak powiedziała, ponieważ aktywnie brałyśmy udział w różnych działaniach Polonii od nie wiem, którego to roku, ale gdzieś tam od 2000 lat, kiedy właśnie już zapisaliśmy do organizacji polskiej. Ja potem aktywnie już sama zaczęłam działać. Mieliśmy taką gałęź Młodej Polonii, której przez jakiś czas nawet byłam przewodnicząca. Więc braliśmy udział w różnych Programach takich, bo w Armenii wówczas działał Komitet Mniejszości Narodowych, więc była też młodzież należąca do mniejszości narodowych. Organizowaliśmy różne takie interdyscyplinarne, polikulturalne wydarzenia wyjazdowe, poznawaliśmy nawzajem, byliśmy bardzo wspierani, co trzeba przyznać, przez konsulat polski w Armenii, więc bardzo dużo różnych ciekawych rzeczy się działo na tle właśnie tych polsko-ormiańskich również nie wiem, współpracy albo polsko-ormiańskich różnych wydarzeń. Nauczyłam się w Polonii, mieliśmy świetnych nauczycieli. Wówczas, no ile dobrze pamiętam, organizacja ta nazywała się Wspólnota Polska. Wysyłała do krajów, w których były Polonie nauczycieli języka polskiego, które działały. My przeważnie miałyśmy pań, ale chyba na samym początku był jeszcze pan. No ja pamiętam tylko pań, nasza pani Ania na przykład. No cudownie nas uczyła, więc jestem jej bardzo wdzięczna, ponieważ poznawałam polskie od samego zera. Więc mieliśmy zajęcia polskiego, również mieliśmy zajęcia z historii jako takiej nie, ale ze względu na to, że różne wydarzenia organizowaliśmy odzwierciedlające ważne daty polskie, Dzień Niepodległości, Dzień Konstytucji i tak dalej. Więc to powoli zaczynało również być częścią taką organiczną może naszego życia, tak bym powiedziała. Nawet powiem taką śmieszną rzecz, że zawsze śmialiśmy w domu, że mamy w domu kilka wigilii, ponieważ zawsze była Wigilia Polska, więc w domu polskim albo w jakimś takim restauracji organizowaną przez Polonię. Dalej mieliśmy oczywiście własną <laughs> Wigilię, więc, a w domu moja babcia również była prawosławna, więc tam było kilka Wigilii zgodnie z ormiańskim kalendarzem. To się różni o jeden dzień, co prawda, Bożego Narodzenia. Ja teraz mówię o tym, ale zawsze tak śmieliśmy, że w domu mamy kilka Wigilii, co najmniej dwie, trzy, odzwierciedlające wszystkie nasze korzenie, nasze pochodzenie. Do szkoły chodziłam w Erywaniu, chodziłam do bardzo dobrej szkoły, takiej prestiżowej, ogólnomuzycznej <clears throat> imienia Piotra Czajkowskiego. I pamiętam, to też w jakiś sposób bardzo mi dużo dało, ponieważ od samego, można tak powiedzieć, dzieciństwa, które dobiegało na tle dość burzliwych, jak już powiedziałam, wydarzeń, kryzys, upadek tego Związku Radzieckiego, post właśnie perestrojkowe, te wszystkie kwestie historyczno-polityczne. Dalej właśnie mówię, że była ta wojna karabachska pierwsza, która No, też przyczyniła się do innej świadomości, bo jak chodzisz do szkoły, gdzie zajęcia odbywają się przede wszystkim, chodzisz do szkoły, w której temperatura jest no, niedozwolona, jednak próbowano nawet w tak ciężkich warunkach utrzymać edukację, więc chodziliśmy do szkoły, każda lekcja trwała po 15 minut, w każdej sali były piece najpierw jakieś, to co ja pamiętam co najmniej, które były ogrzewane drewnem, potem jakimiś takimi naftami, czy jak to się nazywa, olejami. No ale żeby utrzymać ten ciąg edukacyjny, to mieliśmy po 15 minut bez przerw zajęcia. Oczywiście w ogólnomuzycznych szkołach odbywają się tak, że tutaj masz matematykę, dalej 15 minut kształcenie słuchu, potem jakieś historii muzyki, potem jakieś harmonii i tak dalej. To wszystko w taki sposób, ale była taka potrzeba kształcić się, bo to chyba był jedyny taki świadomy punkt, że jak wytrwamy w tej sytuacji, to damy radę, więc czekaliśmy na to, żeby skończyła się ta wojna. Z tą wojną się wiązało bardzo dużo, więc wydarzenie ostatnich miesięcy, roku już prawie, niestety był bardzo bolesny dla, myślę, że nie tylko dla mnie, a dla mojego pokolenia, bo rozmawiam z kolegami, z koleżankami, którzy są w różnych zakątkach świata. Bardzo mało kolegów, koleżanek zostało w Armenii stricte bezpośrednio, bo po tej szkole ogólnomuzycznej zazwyczaj jest jedna ścieżka, idziesz tylko do konserwatorium, prawda, idziesz tylko w kierunku muzycznym. Więc od samego początku mam koleżanki, których znam ponad 30 lat. Razem najpierw chodziliśmy do szkoły, potem studiowałyśmy. Studiowaliśmy też, koledzy też i wszyscy przeżywali bardzo ciężko, ponieważ Karabach był takim miejscem, wojna karabachska, albo w ogóle ta kwestia Karabachu Górskiego była ważna, więc czekaliśmy na początku, że skończy się wojna, więc niestety umierali rodzice naszych kolegów, a nastało nam żyć w czasach, kiedy na początku, kilka lat temu, za niepodległość tego Karabachu umierali już dzieci moich kolegów, koleżanek. Na szczęście moją rodzinę to ominęło, ale był taki bolesny temat, to trzeba przyznać. No pierwotnie to były zajęcia oczywiście, na które powiedziałam, były zaproszone panie z Polski, które uczyły, również pracowali z Uniwersytetem Lingwistycznym, więc była katedra słowistyki, na ile dobrze pamiętam, tak to się nazywało, więc jako jeden z języków słowiańskich można było sobie wówczas wybrać również polski. Ja nie studiowałam, ja tylko pamiętam, że panie współpracowały z uniwersytetem. Nawet pamiętam, było kilka takich wydarzeń, kiedy my jako Młoda Polonia działaliśmy, że wspólnie z Uniwersytetem Lingwistycznym organizowaliśmy dzień, chyba jest taki Dzień Języków Słowiańskich czy Dzień Języków, jakieś takie święto, na którym też aktywnie braliśmy udział, recytując Mickiewicza. Sama pamiętam, wtedy właśnie dotknęłam nie bezpośrednio już Mickiewicza w oryginale, więc trzeba było coś przedstawić, opowiedzieć. Nauczyciel oczywiście był tym moderatorem, który wszystko organizował, ale również my jako przedstawicieli tej może małej grupki. Na początku to było zajęcie edukacyjne, a potem, jak już powiedziałam, było bardzo dużo, bardzo dużo różnych takich interdyscyplinarnych, takich kulturowych, kulturalnych różnych wydarzeń związanych z prezentacją kultury, kuchni. Pamiętam nawet kiedyś, szczerze powiedziawszy, wyleciało mi z głowy, wylatują czasami z głowy nazwy organizacji, ale to są koledzy nasi, którzy współdziałając z Komitetem Mniejszości Narodowych zorganizowali takie spotkanie młodzieży, gdzie, nie wiem, 5 albo 6 osób z każdej mniejszości, a wówczas było to 13, na ile dobrze pamiętam, byli wśród nich również przedstawicieli rosyjskiej, ukraińskiej, białoruskiej, Gruzini też jako mniejszość narodowa występowała oraz, teraz mi się przypomniało, były jeszcze grupy etniczne, bardzo liczna grupa studentów hinduskich wówczas studiowała na Uniwersytecie Medycznym. Pamiętam, ja już wtedy jako asystent może, albo miałam jakieś zajęcie, nie potrafię dokładnie teraz właśnie w głowie ten czas, ale miałam do czynienia ze studentami z Iranu. Uczyłam się wtedy języka irańskiego, więc pamiętam, że zaprosiłam 5 osób właśnie z konserwatorium i z Uniwersytetu Lingwistycznego, więc byli mniejszości narodowe i grupy etniczne, do których również należeli studenci z Iranu, z Indii, z krajów arabskich na pewno, coś tam takiego było. Więc przedstawialiśmy kulturę, na zasadzie były różne tańce, przedstawialiśmy wówczas literaturę, na ile dobrze pamiętam, no taką kulturę w szerokim tego słowa rozumieniu. Również było takie, no jako młodzież, prawda, trzeba było coś zjeść, więc zrobiliśmy jakieś przedstawienie kuchni. No, było bardzo ciekawe po prostu, poznawaliśmy się nawzajem. Fascynowała mnie sztuka współczesna w szerokim tego rozumieniu i była możliwość, bo Polonie i młoda Polonia już pojawiła się troszeczkę później, a od samych pierwszych lat studiów myśmy studiowali w trybie pięcioletnim, to był taki ujednolicony chyba, kiedyś w Polsce też był taki pięcioletni tryb, więc ze względu na moje fascynację muzyką, sztuką współczesną działaliśmy aktywnie jako studenci Z Związkiem Kompozytorów Polskich, więc poprzez to też organizowaliśmy różne spotkanie z twórcami ormiańskimi, więc udało się poznać dużo wybitnych osobowości. No, muszę się poszczycić, że prawie przedstawicieli najbardziej takich znaczących, znakowych, prawda? To, że są słynni, tak, ale znakowe takie, które tacy, którzy wywierali mocny wpływ na świadomość młodego człowieka formującego się, więc była możliwość spotkania z kompozytorami, z pisarzami, z poetami, z architektem, pamiętam, nieżyjący, ale którego sztuka stoi w centrum Erywań, <laughs> pomnik Papaczaniana. Różne oczywiście są refleksje na ten temat, natomiast ja pamiętam, że mieliśmy taką możliwość. Owszem, to jeszcze raz nawiązuję do tego, że była takie pragnienie poznawania czegoś innego. Ta sztuka współczesna dawała możliwość poznawać troszeczkę szerszy świat niż ten, który cię otacza. Oczywiście wybijać się z tych różnych mrocznych, czasami szarych, aczkolwiek nigdy wszystko, co jest w świadomości związane z Armenią, nie wiąże się z szarością. Armenia, Erywań w ogóle jest nazywanej, urodziłam się w Erywaniu, dlatego do Erywania nawiązuję, ale w ogóle Armenia jako taka jest nazywana różowym miastem, więc wszystkie moje marzenia, <laughs> wszystkie moje sny nawet, jak tak myślę o Armenii, związane są właśnie z takim jakimś eteryczno, różowo, fioletowo, jakimś takim, mają taki kolor, taki synestetyczny, gdyby tak podejść, to jakiś taki smak jakiegoś takiego bzu kwitnącego i tych wszystkich kolorów, ponieważ taki jest Erywań, taki zawsze był, mimo tych wszystkich trudności, nie wiem, tak czasami próbuję sama sobie też odpowiedzieć na pytanie, czemu takie, mimo tych trudnych przeżyć. No i sztuka współczesna oczywiście, która również to wszystko w jakiś sposób napędzała albo tłumaczyła. Nie wiem, jak to można nazwać. Pierwotnie to były relacje i były takie króciutkie studenckie referaty na temat twórczości kompozytorów współczesnych, przez których zresztą jednego z których poznałam potem w ramach Festiwalu Muzyki Współczesnej Krzysztofa Pendereckiego, bo Pendereccy przyjechali w ramach pierwszego festiwalu. Festiwal, na ile dobrze pamiętam, też był poświęcony Pendereckiemu całkowicie, więc była możliwość usłyszeć na żywo, nie tylko poznać kompozytora, a usłyszeć na żywo prawie wszystkie jego utwory. Zaproszeni również byli wybitni wykonawcy światowi, nie tylko polscy. No i już chyba było jasne, że Penderecki <laughs> będzie w centrum moich naukowych zainteresowań. Udało się wówczas też przez Poprzez może taką współpracę ambasady i Uniwersytetu Warszawskiego wyjechać na 9-miesięczny kurs w ramach Studium Europy Wschodniej i wybrać sobie uczelnię. Więc jednoznacznie dla mnie było to, że spełniłam wszystkie warunki, no jednoznacznie dla mnie było to, że przyjadę do Krakowa, bo Penderecki był w Krakowie, więc udało się, na szczęście trafiłam też, poznałam panią profesor, wtedy prorektor Akademii Muzycznej Janicką-Słysz, która również fascynowała się twórczością Pendereckiego. No i zaproponowano, ja też tym się interesowałam, że zaproponowano mi również robienie doktoratu w Polsce. No i tak dalej, tak się potoczyło dalej, <laughs> tak się potoczyła dalej może moja. No byłam zafascynowana, oczywiście praca nie była łatwa pod kątem, trzeba było zapoznać się i przebadać olbrzymią ilość materiału, prawda, potem wybrać. Natomiast bardzo się cieszę i wewnętrznie jakaś jestem z tego bardzo dumna, że udało się ostatnią częścią mojej pracy doktorskiej, która była poświęcona neoretoryce, więc Penderecki występował w roli retora, współczesnego retora, w twórczości którego powtarzają się figury charakteryzujące jego styl. Tak bym może spróbowała to wytłumaczyć. I pamiętam długo, bo Penderecki był zawsze zajęty, owszem, też jeszcze wówczas wykładał. Miałam kolegę, który robił również doktorat z Iranu u Pendereckiego. Prawdopodobnie był to jego ostatni doktorant, może jeden z ostatnich doktorantów, ale bardzo często rozmawialiśmy na tematy różne, ponieważ w wywiadzie, który przeprowadziłam z profesorem, również nawiązywałam do kontaktów. Penderecki podtrzymywał kontakty z Festiwalem Muzyki Współczesnej, który co roku zapraszał go. Potem również intensywnie współdziałali z orkiestrą młodzieżową, która wykonywała utwory kompozytorów współczesnych i Pendereckiego samego. No i pamiętam, że również w wywiadzie nawiązywałam do korzeni, do których pan profesor się przyznawał. I mówił, że od dzieciństwa w jednym z ostatnich właśnie, w trzecim kwartecie brzmi melodia, która no bardzo mi przypominała melodię pieśni narodowych ormiańskich, a doktorant pana Pendereckiego mówił, że słyszy w tej melodii takie <laughs> rysy muzyki irańskiej. Więc rozmawialiśmy, rozważaliśmy, nawet zapytaliśmy profesora, czy to jest nawiązuje do muzyki. Nie był w stanie jednoznacznie odpowiedzieć, ale powiedział, że to jest pieśń, którą bardzo często grał ojciec w domu, więc też nawiązywał do swoich korzeni i mówił, że dla niego świat ten orientalny, te połączenia, oczywiście też miał dużo różnych korzeni, dużo różnych kultur. Przyznawał się do tego, że właśnie bogactwo jego twórczości również opierało się na tym skrzyżowaniu różnych kultur, co no, dla mnie też było bardzo ważne, co potwierdzało w niektórych sytuacjach może hipotezy, które wysuwała. Pracowałam w dziale współpracy międzynarodowej ze względu na to, że znałam kilka języków, natomiast potem to stanowisko zostało zlikwidowane. Teraz uczę w szkole <laughs> pierwszego i drugiego stopnia, więc zajmuję się już raczej w tym kierunku dydaktycznym. Pierwotnie było takich zamierzeń i dopiero niedawno, jestem ponad 10 lat w Polsce, dopiero niedawno, kiedy mówiłam o domu, zawsze nawiązywałam do Armenii, zawsze mówiłam, muszę pojechać do domu i tak dalej. I łapałam się na tym, że cały czas używam tego słowa, więc dom, moje miejsce, to jednak zawsze nawiązywałam do Armenii w domu, w rodzinie. To było związane z naszym domem w Erywaniu. Dopiero niedawno temu, tak już w jakiś tam sposób nazywam miejsce, że nie wiem, wracam do domu, jadę do domu, to również stosuję to słowo, że jadę do domu, to znaczy jadę tutaj na Starowiślną <laughs> do swojego mieszkania. Nie swojego jeszcze, co prawda, mieszkania, więc już w Polsce. Jest taka świadomość troszeczkę też może nawiązująca do Ormian, no taka tułacka, <laughs> gdzie jest dom? Nie wiadomo gdzie, no ale raczej chyba już w Polsce.